Dzień dobry, proszę Państwa, nic nie mówiłam wcześniej, ale chciałam tylko podkreślić, że jesteśmy w Sopocie. Jak widać, już zdążyłam złapać różową, świnkową opaleniznę <laughs> dzisiaj na plaży. Mogliście parę, parę elementów zobaczyć.
Ej, fajne mieszkanie. Taras mamy ładny.
Mogliście zobaczyć kilka elementów.
Mieszkanie. Browary są, jeżyny, maliny.
Eee, cicho tam!
Napad na lodówkę. No właśnie, browary są.
Z takimi, proszę Państwa, osobnikami muszę odpoczywać w weekend.
I musi odpoczywać, tak,
E, chciałam powiedzieć, że wynajęliśmy mieszkanie z Airbnb. Ale tak jak to często bywa, pokażę Wam taras. Jest bardzo, bardzo ładnie. Do plaży mamy trzy minuty na pieszo. E, pokażę Wam troszeczkę mieszkanie, bo jest bardzo fajnie urządzone. Tak jak Wam mówiłam, my bardzo często z Arturem korzystamy z Airbnb. Przepraszam, chciałabym nagrać tu, przepraszam. Tu mamy prysznic. Tutaj mamy lustereczko, umywaleczka. Bardzo ładna łazienka, naprawdę fajnie zrobiona. Podoba mi się. Tu mamy y, pokój, jedną sypialnię. Dziewczyny, pozwolicie, że tutaj szybciutko tak pokażę. Jaki piękny obraz. No super. Bardzo ładnie. I tutaj cała rodzinka będzie spać, a my będziemy sobie spać w pokoju na sofie. I mamy szafę zasuwaną, także super. Bardzo mi się podoba to mieszkanie.
Tu mam nadzieję, jeszcze jest.
Eee, I zaraz się ogarniamy, idziemy sobie dalej, idziemy na molo, bo już trochę poleżeliśmy, poopalaliśmy się i jak widzicie, słońce mnie złapało. Wątpiłam w to, że to nastąpi kiedykolwiek. Idziemy na jakieś jedzonko. E, mamy z polecenia knajpkę, którą chcemy właśnie odwiedzić i oczywiście pokażę Wam.
Żywimy się kurwa w tym stołku dla uchodźców.
Jeżeli będzie warto i nie warto, to i tak Wam pokażę.
Właśnie wyszliśmy z pysznego e, obiadu lunchowego z White Merlin i weszliśmy sobie na molo w Sopocie. Przyznam się wam szczerze, że jestem pierwsza w Sopocie i byłam w lekkim szoku, że tu się płaci za wejście na molo. Jakoś tak e, za granicą chyba takich rzeczy nie ma.
No.
No cóż, w każdym razie idziemy enjoyować tą jakże przyjemną, e, przyjemny spacer tymże oto molem.
Szkoła może z nim chodzić, jak, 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 jak
Polecamy wypady weekendowe do Sopotu, spontany, polecam jak najbardziej.
Spontany.
Idziemy sobie teraz pooglądać jachty. Także tego. Generalnie chciałam powiedzieć, że takie jachty y, super fajne możecie zobaczyć je w Londynie. Bardzo blisko Tower Bridge. E, jest tam taka fajna zatoczka, taki mały port, gdzie faktycznie można pooglądać super jachtówce. Ale tutaj też, jak widzimy, jest dosyć ciekawie. Sporo ludzi, sporo zainteresowania.
Ale mów ciszej, bo usłyszą.
Muszę mówić cicho, no bo tutaj jest taka strefa relaksu, więc sami rozumiecie. Proszę Państwa, płyniemy. Jesteśmy podczas rejsu. Myśleliśmy, że będzie cieplej i zajęliśmy najlepsze miejsce na siatce nad samą wodą. Proszę Państwa, jest tutaj najzimniej, najzimniej. Szaleństwo. Płyniemy. Kapeczkę zimno jest. Zaczynam śpiewać szanty <laughs> na morzu. Nawet Arturowi jest zimno. Jak jemu jest zimno, to znaczy, że jest naprawdę bardzo zimno.
Nie, nie wiatr chłodny. <laughs> Szantiaro.
Szanciaro.
No, teraz cieplej trochę chyba, nie?
Nie!
A kto tu sobie siedzi?
Zobacz, szafki. Spoko, nie? To tam są naczynia, zaraz zobaczysz.
No.
Schowków mnóstwo.
Tak wygląda kajuta w środku. Bardzo fajnie. Łazieneczka. Tu mamy drugą. A tu trzecia.
Fajnie, nie?